Czy jeden może być większy od pięciu? Tak, bo litr Lenora daje więcej świeżości niż pięć litrów zwykłego płynu, a kosztuje mniej. Lenor, świeżość skoncentrowana na piątkę.
Żołnierze, najważniejsza k***a jest zaprawa! Wody pracy chcesz mieć mniej? Kup sobie Atlas Grey, okej! Atlas Grey, okej!
Masz opryszczkę? Nie chowaj twarzy, użyj Zovirax. Zovirax łatwo przenika w głąb skóry i skutecznie hamuje rozwój choroby w każdym stadium. Nic nie wyleczy opryszczki szybciej niż Zovirax. Zovirax teraz także w wygodnym aplikatorze.
Już przed wiekami, gdy nasze granice sięgały po dalekie wschodnie stepy, Polska słynęła zwłaszcza z jednej rzeczy.
Бу сӱрен кайкамчылу.
Paluszki. Paluszki Lajkonik. Legendarny smak.
Wielcy Malarze to nowa kolekcja, która przedstawia mistrzów malarstwa od renesansu po wiek dwudziesty. Numer pierwszy pozwoli Ci poznać tragiczny los Van Gogha, geniusza, który za życia sprzedał tylko jeden obraz. Ukaże wpływ tego wielkiego malarza na sztukę, a także zaprezentuje jego największe dzieła, technikę malarską oraz źródła natchnienia. Wielcy Malarze to trzydziestodwustronicowe, bogato ilustrowane pismo wydawane co tydzień. Pierwszy numer poświęcony Van Goghowi już w kioskach. Za jedyne cztery złote pięćdziesiąt dziewięć groszy.
Masz jedenaście miesięcy i rośniesz około pół milimetra w ciągu doby. Zwłaszcza podczas snu. Ponieważ sen jest tak ważny dla twojego rozwoju, Pampers stworzył wkład Baby Dry, który odciąga wilgoć do dwóch razy szybciej niż zwykłe pieluszki. Żeby nie zakłócać ci snu niezbędnego, by rosnąć. Pampers chłonie najszybciej.
Uwaga! Ściągnij etykietę z Pepsi lub seven Up i ściągnij dzwonek z porywającą muzyką Pepsi Chart. Co tydzień nowe hitowe dzwonki. Pepsi. Porwiemy cię muzyką.
Wszystkich widzów dwójki zapraszamy do udziału w konkursie Audiotele związanym z pełnym efektów specjalnych nowym filmem akcji Wyścig. Każdy z Państwa, kto wyśle S M S o treści A, B, C lub D pod numer siedemdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt albo zatelefonuje pod numer zero siedemset osiemdziesiąt pięć osiemset, może wygrać dwadzieścia tysięcy złotych.
Oto pytanie konkursowe. Który z gwiazdorów kina akcji, niezapomniany Rocky, Rambo i Cobra, gra główną rolę w filmie Wyścig? Sylvester Stallone, Jean-Claude Van Damme, Dolph Lundgren czy Arnold Schwarzenegger? Na Państwa zgłoszenia czekamy do dwudziestego siódmego stycznia. Przypominamy, że na zwycięzcę czeka dwadzieścia tysięcy złotych. Aby wziąć udział w naszym konkursie, należy wysłać S M S o treści A, B, C lub D pod numer siedemdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt albo zatelefonować pod numer zero siedemset osiemdziesiąt pięć osiemset. Nagrodami dodatkowymi są płyty ze ścieżką dźwiękową filmu Wyścig.
I'll do my best. Okay.
Życzymy powodzenia.
To zbliża się wielkimi krokami.
Co? Gdzie są kabarety? Taki kabaret.
Tato, dzisiaj jest ważna klasówka z całek i różniczek.
Nie wciskaj mi kitu! Siedź, powiedziałem!
No właśnie, ja wiedziałem, że tak będzie.
Zaraz będzie śmiesznie, chociaż nie ma Mickey Mouse. Ani mru mru is in the house.
To idzie. Kabaret.
Ja wiedziałem, że tak będzie.
Słuchajcie, Jurkić jak szum i eka i hi-fi.
I hi-fi, hi-fi to my.
Hi-fi to my.
Ja wiedziałem, że tak będzie.
Można by rzec, to idzie młodość i świeżość. Przyjdzie jutro o dziewiętnastej. Zafascynowany europejską kulturą, bezgranicznie oddany szefowi, pragnie pomóc mu spełnić marzenia.
Wybuduje pan tę drogę. Weźmie pan z innej puli. Gdybyśmy wszyscy sztywno trzymali się przepisów, nie mielibyśmy imperium.